Co jeśli byście potrzebowali stale na bardzo wysokie temperatury? Użyłabym wtedy stal żaroodporną H25T, czyli ona wytrzyma 1000 stopni. Uwaga, może się nie giąć. Gnie się tylko ze specjalnej produkcji, której u nas się tutaj nie produkuje w Polsce. Ewentualnie użyłabym stal, która jest w gatunku 16MO3, ona wytrzymuje powyżej 600 stopni. A co jeśli chciałabym na bardzo niskie temperatury, żeby nie pękło mi na mrozach? Użyłabym wtedy stali A350LF2. Mamy kształtki z tej stali u nas ogólnie dostępne na naszych regałkach na sklepie. Wytrzymuje minus 50 stopni i taki sam odpowiednik stali to jest P355NH. Tak samo będzie na minus 50 stopni w atestach i ma wtedy wpisaną udarność, czyli że jeżeli na przykład coś się uderzy na mrozie, to wtedy ta kształtka nie pęknie, nie wybuchnie. Jeżeli podobają Ci się moje filmiki, to koniecznie zrób stop, zaobserwuj mnie, polub i prześlij koledze, niech się uczy razem ze mną. Kontakt do nas znajdziecie na www.sklep.polberis.pl. Pozdrawiam!